Audi A3 z silnikiem 1.6. Świece są pod kolektorem i w zasadzie z odkręceniem świec nie ma wielkiego problemu. Największy problem to zdjąć te fajki. Ta jest jeszcze na wierzchu, natomiast ta jest schowana i z drugiej strony jest podobna sytuacja. Jedna jest w miarę na wierzchu, a druga jest głęboko schowana. Zaczniemy od demontażu tych, które są na wierzchu. Do tego skorzystam z takich szczypiec do opasek zaciskowych układu chłodzenia. Złapiemy sobie za część metalową i do góry. Jedno jest już zdjęte, natomiast drugie będą dość kłopotliwe i nie. Zagniemy sobie opaskę. O. Opaska jest zaciśnięta. No i teraz wystarczy za nią szarpnąć do góry i powinno nam to zejść. Taka jest teoria. O, pyk. I wyciągnięte.
Wyciągnięte. Teraz trzeba sobie tylko dygnąć to do góry. O. I mamy dostęp do świecy. Jedna. To samo zrobimy z drugiej strony, żeby zdjąć kolejne dwie. Najpierw skorzystamy ze szczypiec. Pyk. A teraz druga, która jest tutaj. Jest tam opaska zaciśnięta i postaram się wyciągnąć. Pyk.
I jest na wierzchu uszkodzenie cewki pęknięty i jest wypadanie zapłonów. No to demontaż. Uszkodzenie cewki zapłonowej związane z wypadaniem zapłonów, albo inaczej, wypadanie zapłonów związane z uszkodzeniem cewki zapłonowej. Widać pęknięcia. Podejdziemy sobie do... Proszę bardzo. Mamy szczelinę, czyli pęknięcie obudowy. Tu mamy szczelinę na pinie z modułu. Co jeszcze? Jeszcze mamy uszkodzenie na wysokim napięciu. No i uszkodzenie tutaj osłon obudowy. Pęknięcie również obudowy z tworzywa. No i koniec końców tymi miejscami może uciekać wysokie napięcie. Tu jest całe, tu jest całe. No ale to takie rzeczy, niby to tylko na rdzeniu, aczkolwiek nie wiadomo, co tam się dalej dzieje. Widać, że gdzieś lała się woda na tą cewkę. No i cóż, do wymiany. Będziemy wymieniać świece zapłonowe. Wydmucham miejsca na miejsca świec, tak żeby nic nie wpadło do cylindra po wyjęciu świecy.
Teraz skorzystamy z takiego klucza z przegubem. No i trzeba pilnować, żeby równo prowadzić klucz i przedłużkę, tak żeby nie uszkodzić świecy. Jak dokręcać świece zapłonowe? Na opakowaniu mamy informację, jak dokręcać świece zapłonowe. I tak, niestety tutaj na tym opakowaniu panowie przykleili naklejkę, która się obdarła i jakichś tam informacji nie ma. To chyba oczyścić, wyciągnąć fajki i tak dalej. Natomiast najistotniejsze to są dla nas te informacje tutaj. 90 stopni albo 28 Nm, czyli wkręcamy świecę palcami lub za pomocą przedłużki do oporu, a następnie dociągamy 90 stopni. Czyli wkładam sobie, wkładam w otwór i dokręcam, pyk, do oporu. I teraz pilnuję, żeby nie złamać świecy, bo to jest proste. Dokręcam 90 stopni. Proszę. I świeca jest dokręcona. Nie na siłę, nie kombinujemy, 90 stopni. No to następna.
Patrzymy, czy jest dobrze zamontowane. Jest do końca. Do końca. Do końca. Do końca. No i czekamy na cewkę.
A, czyli 1, B, czyli 2, C, czyli 3, D, czyli 4.